Księże biskupie, siódmy diecezjalny Dzień Chorego. Wiemy, że jesteś zaangażowany w pracę synodu. A o synodzie papież Franciszek mówił, że pasterz ma być na początku stada, w środku i na końcu. Dzisiaj przyszło ci zatrzymać się trochę i poczekać na tych starszych i chorych, na tych potrzebujących, którzy bardzo potrzebują naszego czasu, naszej uwagi. Dziękujemy ci, że jesteś. Pomódl się, księże biskupie, aby ci, którzy tu są, dzięki Bożemu błogosławieństwu i modlitwie otrzymali siłę do dalszego życia, jak mówią modlitwy nad olejami świętymi.
Nie potrzebują lekarza zdrowi, ci, którzy się źle mają i na duszy, i na ciele. Ponieważ Pan nie przyszedł powoływać sprawiedliwych, ale właśnie grzesznych, chorych, cierpiących, słabych. Oto jest lud Pana, to my jesteśmy. My potrzebujemy lekarza, który nas dotknie. Uczniowie Chrystusa pragną zatem w trudzie codzienności budować jedność. Życie istnieje tam, pisze papież Franciszek, gdzie jest więź, jedność, braterstwo. I jest życiem silniejszym od śmierci, kiedy jest zbudowane na prawdziwych relacjach i prawdziwych więziach, wierności. Wy jako chorzy rozumiecie to doskonale. Przeciwnie, nie ma życia tam, gdzie człowiek uważa, że należy tylko do siebie i chce żyć jak wyspa. Człowiek nie jest i nie może być samotną wyspą. Potrzebuje relacji i pomocy. Miłość oznacza zatem coś więcej niż tylko serię działań dobroczynnych, mówi papież. Działania wynikają z jedności, która coraz bardziej kieruje się ku drugiej osobie, uważanej za cenną, godną, miłą i piękną, niezależnie od jej aspektu fizycznego i moralnego.